Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z marakują. <laughs> Cieszę się jak małe dziecko. Słuchajcie, tyle dostałam wiadomości, gdzie dostanę tą marakuję. Czyli była w Biedrze. Poszłam do tej Biedry jednej, nie było, do drugiej nie było, do trzeciej byłam. I kupiłam wszystkie, jakie były. Z tych chyba z 10. I będę dzisiaj testować na żywo. Zobaczycie, jak GlamPaula je pierwszy raz w życiu marakuję. <laughs> Ale się jaram. Dobra, zaczynamy! Wzięłam sobie taką najbardziej miękką i ją przekroję. Nie chcę się przekroić. Gdzie? <laughs> Patrzcie, patrzcie. A ja już płaczę prawie, aż mam łzy w oczach. Słuchajcie, ja wam zaraz to pokażę. Zobaczcie, jak cudnie wygląda. Boże! A jak pachnie. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że ona będzie dojrzała i próbuję. <laughs> Ale jest pyszne. Masakra. Prawdziwa marakuja. Fall in love po prostu, słuchajcie. Mega. <laughs> Nic dodać, nic ująć, po prostu ideał. Tutaj mamy taki miąższ. Troszeczkę słodki, trochę kwaśny. Ale generalnie już tyle jadłam rzeczy o smaku marakui. Tyle rzeczy próbowałam o tym smaku i potrafiłam rozróżnić, co zawiera więcej marakui, co zawiera tylko jakiś aromat. I naprawdę tak spodziewałam się, że tak będzie smakowała marakuja. Ale słuchajcie, powiem wam, że cieszę się, że wzięłam tą dojrzałą, bo tutaj wzięłam wszystkie, jakie tam były. Jedne są takie bardziej twarde, drugie takie bardziej pomarszczone. I te pomarszczone widać są dojrzałe. Jest mega. Jezus, po prostu rozpływa się w ustach. Jak się te pestki rozgryza, to czuje się taki kwaskowaty smak, ale ten miąższ jest idealny po prostu. Nie zrobiłam zdjęcia na Instagrama, jak marakuja jest przekrojona, ale jaja. Dobra, dokończę to potem. Słuchajcie, jaram się max, nie jadłam dzisiaj nic. Jest godzina, jak to nagrywam, 15:56. Musiałam się pomalować, musiałam tutaj załatwić parę spraw i powiedziałam, że pierwsze jedzenie, jakie zjem dzisiejszego dnia, to będzie marakuja. Znaczy jedzenie, może to nie będę tego nazywać jedzeniem, bo się tym człowiek nie naje, ale jest idealna. Nie zrobiłam zdjęcia na Instagrama, za to smutkuję, ale mam jeszcze tutaj całą miskę. Jedno marzenie spełnione, mogę skreślić to z listy moich marzeń. Teraz czekajcie na film, jak będę w Dubaju. <laughs> Dzięki za oglądanie, pa. Popłakałam się. <laughs> To ze szczęścia.